Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, dwudziestego szóstego maja, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to cesarzowa. To taka karta przede wszystkim kobiecości, piękna, harmonii, spełnienia. Tak się mówi o tej karcie. Oczywiście mm, oprócz takiej klasycznej płodności, czyli nie tylko tej fizycznej, ale takiego manifestowania swojej kreatywności, to jest dla mnie jedna z kilku kart w tarocie, która przypomina o tak zwanej cykliczności. To, że coś mamy teraz, to wcale nie znaczy, że, ono, że to będzie w naszym posiadaniu albo będziemy mieć nad tym władanie. Warto o tym cały czas pamiętać. Wszystko w naszym życiu jest cykliczne i, i zawsze należy o to dbać albo to pielęgnować. To jest też taka, ta karta w ogóle cesarzowej jest taką dla mnie pulsującą kobiecością, taką e, e, naturą, która dba o wszystko. I to słowo wszystko, czy to holistyczne podejście jest ważne i warto o tym pamiętać, żeby nie dbać tylko albo nie troszczyć się tylko i wyłącznie o innych, ale również o siebie, ale również o na przykład o swoje środowisko i o kilkanaście pewnie innych rzeczy, które nie należy od razu naraz wszystkiego łapać, ale właśnie w taki sposób cesarzowa, podobnie jak cesarz, panuje nad wszystkim. To jest wzięcie sprawy w swoje ręce i kontrolowanie tego, ale też nie w taki wymuszony sposób. To jest takie działanie z inicjatywą właśnie w taki babski sposób, nazwijmy to. Bo cesarzowa jako kobieta jest rzeczywiście taką energią, która też potrafi zawalczyć o swoje, ale robi to w zupełnie inny sposób. Natomiast w tej talii, a jesteśmy w talii Spirit Songs Tarot, to takie ucieleśnienie też kobiecości, świat królika też jest taki, tak? Taki dokładnie, mam nadzieję, że to widać, który wyrasta z miłości i piękna, tak? Z natury, ale też z prokreacji, oczywiście, że tak, to, to z stworzenia, z chęci tworzenia albo potrzeby tworzenia, to jest też takie znaczące dzisiaj. Ta karta też jest taką wysłanniczką zaufania, wysłanniczką miłości, ale też takiego poczucia bezpieczeństwa, ponieważ my sami zadbamy o to bezpieczeństwo. Nie oczekujemy, że ktoś zrobi to za nas. I w tej talii to jest też świetnie pokazane, ale nie tylko w tej talii. Natomiast to trzeba z cierpliwością działać i owszem dynamicznie czasami, ale też cierpliwie, metodycznie. Dzięki temu zbierzemy te największe, najlepsze rezultaty. W takim trudniejszym, szczególnie w tej talii, w trudniejszym aspekcie, to szczególnie kiedy wydaje Ci się, że wszystkie nasze wysiłki zostały zatrzymane, że coś nas blokuje, że wszystko, że nie idzie to tak, jak powinno, być może nadszedł czas uwolnić się od tego, co nas obciąża, od obciążeń emocjonalnych, od tego, co nas blokuje. Pomyślmy o tym dzisiaj, bo to jest naprawdę bardzo ważne przesłanie i Czasami nie zdajemy sobie sprawy z tego. Na koniec chciałam tak troszeczkę prywaty wrzucić, dlatego że zapoznaję się z nową talią i to jest Muse Tarot i wyciągnęłam sobie muzę na dzisiaj. No i oczywiście muza na dzisiaj to też cesarzo-, cesarzowa. Z tym, że w tej talii ona bardzo, bardzo się odnosi do takiej klasycznej kreatywności. Zwróćcie uwagę na te promienie tutaj. To jest taka klasyczna kreatywność, wykorzystanie tego czasu i tego potencjału. Więc sama się zastanawiam, jak to będzie, jak będzie się manifestowała dzisiaj w, w moim życiu, w moim dniu, w moich działaniach, jak będzie się przejawiać i jak ja ją wykorzystam. Piękna energia. Tak czy inaczej, energia cesarzowej na dzisiaj myślę, że jest wspaniałą energią. Pamiętajmy, cesarzowa, jak również jak cesarz, potrafi walczyć o swoje, potrafi ustanawiać zasady i działać, ale działać po babsku, po naszemu. <laughs> To znaczy nie odnoszę się tylko i wyłącznie do kobiet oczywiście, mężczyźni też mają w sobie tą kobiecą stronę, czy ten kobiecy element i czasami zapominamy o na przykład działaniu w taki sposób albo podejściu w taki sposób. Mam nadzieję, że nam się to dzisiaj uda. Pozdrawiam i do usłyszenia.